Szkoły techniki próżniowej prowadzone są od 11 lat. Średnio co 2 lata organizowana jest Szkoła Techniki Próżniowej. Dedykowana jest ona głównie dla młodych pracowników naukowych lub osób zajmujących się technologią próżniową. W tym czasie wyszkoliliśmy kilkaset osób. Co wynoszą? Pewnego rodzaju wiedzę niezbędną do tego, żeby można było wykorzystać prawidłowo technikę lub technologię próżniową w różnych dziedzinach życia i dziedzinach gospodarki. Zapewne wszyscy wiedzą, a może nie, próżnia znajduje zastosowanie w takich gałęziach jak przemysł spożywczy, przemysł maszynowy, przemysł elektroniczny, w badaniach naukowych, w różnego rodzaju urządzeniach służących do wyznaczania własności fizyko-chemicznych materiałów, nanoszenia cienkich warstw. Na przykład w przemyśle samochodowym próżnia wykorzystywana jest do tworzenia, nanoszenia warstw na reflektory, w systemach klimatyzacyjnych, w układach hamulcowych. To jest takie kilka prostych przykładów. W przemyśle ciężkim są piece próżniowe do wygrzewania materiałów, do wytwarzania stali, gdzie próżnia jest niezbędna. W spożywczym do pakowania próżniowego, do zmiękczania mięsa, w medycynie do odsysania różnych zanieczyszczeń. Nawet w tej chwili stosuje się również próżnię do usuwania uszkodzeń skórnych za pomocą właśnie tego typu urządzeń wykorzystujących próżnię. W związku z czym zapotrzebowanie na specjalistów w tym zakresie jest stosunkowo duże, ze względu jednak na marginalne zastosowanie jeszcze tej technologii w przemyśle polskim. Ono jest dość szerokie, ale może nie tak szeroko stosowane jak w zachodnich krajach wyżej rozwiniętych. Potrzeba nam dobrze wykształconych ludzi. W tym celu prowadzimy właśnie szkolenia z zakresu techniki próżniowej.